Dawno, dawno temu, na pięknej planecie gdzieś w środku kosmosu mieszkał sobie dziwny stwór o nazwie Homo sapiens, w skrócie Sap. Pewnego dnia Sap odkrył kałużę czarnej, lepkiej cieczy. Aż krzyknął z radości. I nazwał ją olej, a potem zmienił tę nazwę na ropę naftową. Ale Sap już wtedy wiedział, że myślenie ma kolosalną przyszłość. Szybko zorientował się, że ropa była nowym, wspaniałym źródłem energii. Mogła pracować za niego. Mógł zmienić ją w światło i w ciepło. Mógł sprawić, by napędzała maszyny. Nawet takie, które wytwarzają prąd elektryczny. Ropa stała się także paliwem dla pojazdów. Dzięki ropie naftowej życie Sapa stało się pasmem prawdziwych przyjemności. Zużywał jej wciąż więcej i więcej, nie troszcząc się wcale o przyszłość. Aż nagle zrozumiał, że pewnego dnia źródełko ropy całkowicie wyschnie. Zmartwił się okropnie i zadrżał o swoją przyszłość. Poczuł, że musi coś zrobić. Tradycyjne źródła energii były już w użyciu. Węgiel, energia atomowa, Energia wodna.
But none was as versatile as oil.
Ale nic nie było tak doskonałe jak ropa.
He looked at infinite energy sources.
Zajął się więc niewyczerpalnymi źródłami energii.
The sun,
Słońcem,
the wind,
wiatrem,
the waves and tides,
ruchem fal morskich,
even heat deep inside the earth.
a nawet ciepłem wnętrza Ziemi.
Each was potentially valuable, but it would take a long time to sort out all the practical snags.
Wszystkie rokowały spore nadzieje, ale wiele czasu musiałoby upłynąć, zanim można by je praktycznie wykorzystać.
He would have to make his remaining oil last.
Musiał więc wymyślić coś zamiast. Na szczęście w rękawie miał prawdziwego asa.
Happily, he already had an ace up his sleeve.
Paliwo wydajne, tanie i praktyczne.
An efficient, flexible, and practical fuel.
Takie, że można pójść na...
Gas. Naturally.
Państwowa dyspozycja gazem zapowiada na dzień dzisiejszy następujące stopnie zasilania. Gaz ziemny drugi, gaz ziemny zaazotowany trzeci, koksowniczy drugi. Powtarzam, państwowa dyspozycja gazem przewiduje następujące stopnie zasilania. I niby, proszę Państwa, wszyscy wiedzą, o co chodzi. W tym lapidarnym komunikacie radiowym streszcza się jedna z najważniejszych spraw energetycznych cywilizacji. Ale w gruncie rzeczy tę intuicyjną wiedzę warto uściślić, bo gaz ziemny to jest po prostu prawie czysty metan, 90 do 96% metanu, stąd nazwa wysokometanowy. Gaz zaazotowany to jest też ten, którego używa się w naszych domach do celów ogrzewczych i kuchennych, ale jest on wydobywany z dużą ilością azotu. 65% metanu ma tylko, a mimo to jeszcze pali się. I takim gazem na przykład ogrzewa się i stosuje go do kuchni w Poznaniu. Wreszcie koksowniczy to już jest zupełnie inna historia, ale wszystko to razem jest jedną z bardzo obiecujących i nowych rozdziałów energetycznej karty cywilizacji.
Może tak, a może nie. Zresztą wiesz, jeśli chcemy być tak precyzyjni, to popatrzmy na sprawę naukowo. Ten tak zwany gaz, prawda, w potocznym znaczeniu, to jest po prostu mieszanina najlżejszych, a więc lekkich, lotnych węglowodorów.
Po drugie, przygoda cywilizacyjna z gazem, no to nie jest sprawa odkrycia sprzed tysięcy lat, bo no, wtedy to może obserwowano ogniki na bagnach, prawda, które są tego charakteru. Ale tak naprawdę gazem energetycznie zainteresowano się kilkadziesiąt, no sto kilkadziesiąt lat temu. A po trzecie, to owa przygoda cywilizacyjna, energetyczna wcale nie zaczęła się od tego gazu, który wychodzi z ziemi. Myśmy po prostu swego czasu gaz wytwarzali.
Gas was nothing new, of course.
Wiek XIX.
In the 19th century, it was used for street lights.
Szaleństwo gazowego światła było wszędzie. Może dlatego, że elektryczność ledwo co się wykluła.
In those days, the lamp was a familiar figure. Gas was used for domestic lighting too.
Z biegiem czasu gazowy płomień szumiał w coraz większej ilości domowych urządzeń.
Later on, for a whole range of domestic equipment. All these devices used town gas, produced in the local gas works by the controlled burning of coal.
To wszystko zasilane było tak zwanym gazem miejskim, powstającym w lokalnych gazowniach dzięki kontrolowanemu spalaniu węgla.
A similar form of gas had been discovered in the search for oil.
Ale lotny produkt o podobnych własnościach odkryto także gdzie indziej.
Sometimes their efforts were rewarded,
Cywilizacja zainteresowała się ropą.
and when they found oil, they usually found gas with it.
Z otworów tryskała czasem czarna maź, a jej zwykle towarzyszył gaz.
Sometimes they found no oil, just gas.
Czasem ropy nie znajdywano w ogóle, tylko gaz.
The gas was a mixture of hydrocarbons, mainly methane,
Ten gaz jest mieszaniną węglowodorów. Głównie jest to metan,
with smaller quantities of ethane, propane, and butane.
ale także w mniejszej ilości etan, propan i butan.
To the oil men, part of a nuisance.
Dla nafciarzy gaz był bezużytecznym dodatkiem.
The gas fields were usually remote, and there was no means of transporting it in those days.
Pola gazowe występowały daleko od miast, a metod transportu czegoś takiego jeszcze wtedy nie było. Tylko kłopot.
Nobody knew quite what to do with it.
Więc większość otworów po prostu korkowano na głucho.
So gas wells were mostly capped. And Where gas was found with oil, they burned it on the spot.
A gdy gaz towarzyszył ropie, pozbywano się go na miejscu.
The demand for oil was growing all the time.
Ale głód na ropę cały czas rósł. Z biegiem lat potrzebowano jej coraz bardziej.
Over the years, more and more uses were found for it.
Masowa produkcja wypełniła drogi milionami samochodów.
Mass production put millions of cars on the road, and a revolution in air travel was beginning.
Zaczęła się też rewolucja w transporcie powietrznym. Ropy szukano już gorliwie, a ropie zwykle towarzyszy gaz.
So the search for energy went on.
O tym, że gaz jest doskonały do kuchni, do ogrzewania, wszyscy naturalnie wiedzą, nie budzi to żadnej sensacji, ale taki napis na drzwiach samochodu jest już niecodzienny. I rzeczywiście taka sytuacja, że samochód jedzie na gaz, jest wspaniałą alternatywą ropy naftowej i istnieje w Polsce projekt, program stworzenia do 1990 roku 5000 przystosowanych pojazdów do zasilania właśnie gazem.
No wiesz, ja tylko <laughs> nie wiem po co, no bo stacja, która może napełnić sprężonym gazem butlę tego samochodu, jest jedna w Polsce, w Gliwicach, prawda? A budowa nowej stacji, no to dobre 10 lat.
Więc na oba pytania jest taka odpowiedź. W 1950 roku było w Polsce 17 takich stacji, umarło śmiercią naturalną, ponieważ było dostatecznie dużo benzyny. Natomiast wiadomo, co się dzieje z benzynami silnikowymi, że jest ich szalenie mało, że ropy naftowej więcej też nie będzie i to jest po prostu alternatywa. A co więcej, bardzo ciekawa, dlatego że przecież przerabiając ropę naftową na benzyny silnikowe, efektywność takiego procesu wynosi 20 do 30%. Gaz w żadnej przeróbki nie wymaga. Bierze się go z gazociągu, nabija do butli i jedzie. Efektywność 100%.
No, bierze się z gazociągu, nabija do butli. Słuchaj, ty wiesz na przykład o tym, że wartość opałowa tego gazu, powiedzmy jego walory energetyczne jest taka, że zastąpienie 1 litra benzyny wymagałoby zużycia 1 metra sześciennego, z grubsza biorąc, gazu ziemnego. No, w związku z tym, no powiedzmy 10 litrów to jest 10 metrów sześciennych, no kawał, <laughs> prawda, takiego studia. Można sprężyć? Jasne. Powiedzmy, że mamy stację. I co? I powiedzmy w zbiorze takich butli jak w tej instalacji, no mamy do dyspozycji, proszę ciebie, energii na przejechanie, powiedzmy 100 kilometrów. No popatrz, popatrz jaki rachunek. A na dodatek przecież ten gaz tak naprawdę nie wisi w powietrzu, prawda? Nie siedzi w gazociągach jeszcze w postaci sprężonej, bo zanim tam się znajdzie, trzeba go znaleźć i wydobyć.
Geological clues led the explorers to Western Europe.
Połowa XX wieku.
And in 1959,
Geologiczne ślady prowadzą poszukiwaczy na zachód Europy.
they made an important discovery. Not oil, but gas.
Rok 1959 i pierwsze wielkie odkrycie w Holandii.
A massive field. This time, right where it was needed.
Ogromne pole, nie ropy, gazu.
Then, more large gas fields were discovered in the southern North Sea.
I to akurat w miejscu, gdzie był potrzebny.
Vast reserves that could replace town and transform the new energy future.
Kilka lat temu jeszcze większe pole gazowe odkryte zostaje na surowym Morzu Północnym.
They decided to bring it ashore.
Kolosalne rezerwy. Dla Wielkiej Brytanii była to szansa na zastąpienie gazu miejskiego i zmianę energetycznej przyszłości.
For the first time, engineers began to impose their will on the stubborn North Sea.
Wystarczyło tylko stworzyć system transportu gazu na brzeg. Po raz pierwszy inżynierowie naftowi stanęli przed zadaniem nakłucia dna szalonego morza.
The production platform fixed to the seabed. Miles of subsea pipelines trailed from field to shore.
Pod falami zamocowano do dna eksploatacyjne zbiorniki, a podwodne rurociągi pobiegły w stronę brzegu.
But the North Sea does not do gracefully.
A morze robiło wszystko, co się da na przekór.
On land, more pipes were laid to feed gas from the North Sea into the existing network of town gas pipelines, to millions of homes and factories.
Na lądzie ułożono jeszcze więcej rur. Wszystko po to, by gaz z morza skierować do istniejącej już sieci gazu miejskiego. Do fabryk i do milionów mieszkań.
With evangelical fervor, the whole nation was quickly converted from town gas to North Sea natural gas.
I nawet bez specjalnego bólu cały spory przecież kraj został szybko przyłączony z gazu miejskiego na północnomorski gaz ziemny.
Almost overnight, town gas became the fuel of the past.
I dosłownie w ciągu jednej doby gaz miejski ulotnił się w przeszłość.
The last few puffs flared off unwanted.
Kilka ulicznych widokowych palników wypaliło go do reszty.
Natural gas had arrived.
Tak nadszedł gaz naturalny.
Clean, convenient, efficient.
Czysty, wygodny, wydajny.
Niezwykle w sumie prosta przeróbka w bagażniku, dwie butle nabite gazem ziemnym pod ciśnieniem 200 atmosfer, a cała reszta sprowadza się do tego, że w kabinie kierowcy jest niewielki przełącznik, dzięki któremu przechodzi się z zasilania benzyną na zasilanie gazem.
Dodatkowo jedynym uzupełnieniem jest wskaźnik naładowania butli. W tej chwili są obie pełne, ciśnienie 200 atmosfer. Przewody, które doprowadzają gaz z butli, cienkie z specjalnego metalu i pod maską drobne uzupełnienia tradycyjnej instalacji. Przede wszystkim dwa zawory. Jeden z nich umożliwia napełnianie butli gazem w takiej specjalnej stacji sprężania, czyli coś w rodzaju stacji benzynowej. Następnie gaz trafia do reduktora. Jest to spowodowane tym, że te 200 atmosfer ciśnienia należy obniżyć teraz w 2 lub 3 stopniach do ciśnienia normalnego, a nawet pewnego podciśnienia, bo inaczej tym przewodem gaz nie popłynąłby do gaźnika. Po drodze jeszcze jedno drobne urządzenie, mianowicie mieszalnik, który pozwala na połączenie gazu z powietrzem. Tak jak benzyna musi zmieszać się z powietrzem, tak samo i gaz. I to jest właściwie wszystko. Wystarczy teraz przełączyć tę manetkę, która jest wewnątrz kabiny i jechać na gaz. To ma dodatkowo jeszcze tę zaletę, panie kolego, że gaz jest paliwem wysokooktanowym, 107-110 oktanów, że bardzo łatwo się spala i co najważniejsze, bardzo czysto. Nie ma tego charakterystycznego zapachu spalin benzyn silnikowych, jest zdrowy dla środowiska.
No ale trochę tam jest, no wiesz, węglowodory, więc tlenek węgla jest, powiedzmy temperatura spalania, więc tlenki azotu i tak dalej, i tak dalej. Ale fakt faktem jest zdecydowanie czystszy. Wąchałem sam tę rurę. Ale ciągle jest ta ciemna strona medalu. No słuchaj, paliwo w czym się przewodzi? No, można instalować takie butle. To jest tradycyjna butla do gazów technicznych, prawda? Te 200 atmosfer, proszę ciebie. Ty wiesz, na każdy litr gazu zawartego tutaj przypada 2 kg tary opakowania. Oczywiście można robić butle specjalne, na przykład takie jak ta. Jest ona już zdecydowanie lżejsza. A wchodzi tutaj te 10 metrów sześciennych, prawda? To jest, z tego można zrobić tę setkę kilometrów, o której mówiłem, a jak butli więcej, to i więcej. Ale było nie było, swoje 70 kilogramów prawie to w dalszym ciągu posiada. No, w dalszym ciągu oczywiście można myśleć także o innych materiałach i wykorzystuje się inne materiały. O, na przykład robi się butle z stopów opartych na aluminium, z duralu. No, schodzi się ładnie do 40 paru kilogramów na butlę, prawda? Myśli się o rewolucyjnych, kosmicznych technologiach, to znaczy takie materiały zbrojone, prawda? Metal, włókno węglowe i tak dalej. I schodzi powiedzmy do 20 kilku kilogramów, co w dalszym ciągu nie zmienia, nie mówię o cenie, Ale w dalszym ciągu nie zmienia to faktu, że ów pojazd na gaz praktycznie jest pojazdem do przewożenia materiału pędnego, no.
No to można oczywiście i tak opowiadać, a można i powiedzieć inaczej, że w takim na przykład żuku, który może przewozić około 900 kg ładunku, jeżeli nawet 200 kg zabiorą butle, to na przykład całą skrzynię można do pełna załadować pieczywem i będzie wykorzystana w pełni przestrzeń ładunkowa.
No bo pieczywo leciutkie, no.
No zgoda, ale przecież nie mówimy, że gaz jest dobrym źródłem na zasilania każdego samochodu. Jest to oczywiście transport lokalny i oczywiście do specyficznych celów, ale pozwoli uruchomić prawdopodobnie tysiące samochodów, które stoją dzisiaj. Ale niezależnie od tego, jeżeli się nie podoba ta technologia nabijania, napełniania butli sprężonym gazem ziemnym, to można zrobić coś, co będzie na pewno wydajniejsze, choć nie ukrywam, że i droższe.
No nie podoba się, bo za mało wchodzi, no po prostu.
Można po prostu gaz skraplać.
Gaz stał się surowcem, który podróżuje po całym globie. Europę zasilają gazociągi z Holandii spod dna Morza Północnego. Olbrzymie ilości gazu płyną z Syberii. Z Afryki Północnej gaz trafia do Włoch. W Ameryce gaz wydobywany na południu transportuje się do Stanów Północnych, a oprócz tego importuje się go z Kanady i Meksyku. Następne gazociągi są w trakcie budowy, a kolejne na deskach projektantów. Ale jedna z najbardziej niezwykłych gazowych historii została napisana w Zatoce Arabskiej, na maleńkiej wysepce o nazwie Das. Właśnie tu zbudowano olbrzymie zakłady przetwórstwa gazu ziemnego. W jednym z najgorętszych miejsc na kuli ziemskiej 4000 ludzi zbudowało olbrzymi system chłodzenia gazu, który pozwala obniżyć jego temperaturę do minus 160 stopni Celsjusza. Wtedy bowiem gaz zamienia się w ciecz, skrapla się. I mimo że z nieba leje się żar pustynnego słońca, na rurach transportujących ciekły gaz tworzą się lodowe sople. Równocześnie na stoczniowej pochylni budowano tankowiec nowej generacji, gigantyczną butelkę do przewozu płynnego gazu, bezpieczną i szybką, tak jak tankowce przewożące ropę.
Zamiana gazu w ciecz powoduje zmniejszenie objętości 600 razy. Dzięki temu jednym statkiem można przewozić gigantyczne ilości gazu. Instalacje stworzone na wyspie Das były niezwykle kosztowne i skomplikowane technicznie. Wymagały zastosowania najnowszych technologii, z komputerowymi włącznie. Ale zanim to wszystko zaczęło się, potrzebny był klient. Odbiorca skłonny kupować płynny gaz zawsze i to w dużych ilościach. I taki klient się znalazł. Japonia. Japoński przemysł od lat rozwija się jak lawina. Ma wszystko własne, z wyjątkiem surowców. I ma także wiele wad industrialnych potęg. Gęstą czapę trującego smogu nad miastem, którą zawdzięcza swemu przemysłowi i swoim własnym samochodom. Jednym z rozwiązań okazał się właśnie skroplony gaz ziemny, paliwo, które spala się wydajnie, a co najważniejsze, czysto i które można kupić w dowolnych ilościach. Tokijska elektrownia od 20 lat kupuje całą produkcję gazu z wyspy Das. Japonia jest obecnie największym na świecie importerem płynnego gazu ziemnego. Kupuje go na Bliskim Wschodzie, w Azji Południowo-Wschodniej, a nawet na Alasce. I nie należy wcale do wyjątków. Rynki zbytu stają się coraz pojemniejsze. Dzięki ilości gazu ziemnego eksportowane są z Afryki do Europy Zachodniej. Odzyskuje się także znaczne ilości gazu, który występuje wraz z ropą naftową pod dnem Morza Północnego. Zamiast spalać go bezproduktywnie w malowniczych pochodniach na platformie, oddziela się go od ropy i rurociągiem przesyła na ląd. Ale pewna część gazu płynie na ląd wraz z ropą, gdyż jest w niej po prostu rozpuszczona. W specjalnej instalacji na Szetlandach gaz zostaje oddzielony od ropy naftowej i rozłożony na części składowe. Zawiera dość duże ilości metanu, nadającego się do celów energetycznych. Ma w sobie także etan przydatny do produkcji tworzyw sztucznych. Ale co najważniejsze, zawiera duże ilości propanu butanu. Te cięższe gazy mogą zostać skroplone przy użyciu mniejszych ciśnień bądź przez schłodzenie. Tak powstaje płynny gaz, zwany potocznie propan-butan. Angielski skrót LPG oznacza właśnie płynny gaz powstały z ropy naftowej.
Gaz do butli, ale nie do bani.
Tak, z propanem, butanem to może i proste, bo jest to gaz, który łatwo jest skroplić w normalnych temperaturach. No ale ma też swoją wadę, jest to po prostu, bywa niebezpieczne. To są ciężkie gazy, one zalegają w momencie wycieku skądś, prawda, w zagłębieniach i tworzą to niebezpieczeństwo eksplozji zewnętrznej. Pamiętasz, co się działo w Hiszpanii kilka lat temu, kiedy cysterna z tego typu gazem no, okazała się nieszczelna, prawda? Z gazem ziemnym, który proponujesz do komunikacji, jest już może lepiej, no jest leciutki, unosi się w powietrze, ale jest to gaz, który do skroplenia wymaga warunków kriogenicznych, skrajnie niesamowicie niskich temperatur, a kriogenikę to my mamy opanowaną tak tylko z grubsza. To i problem specjalnych materiałów, i problem specjalnych izolacji termicznych, butli, które muszą być odpowiednimi duarami, czyli takimi termosami technicznymi z prawdziwego zdarzenia i tak dalej, i tak dalej. A jeśli do tego wziąć jeszcze parametry techniczne, no choćby tych wozów, prawda, które tutaj przejechały, raptem okaże się, że tak, że sens użycia tego paliwa jest powiedzmy wtedy, kiedy samochód pracuje lokalnie, no taki zasięg tam 50 kilometrów powiedzmy od miejsca bazowania. Nie puścisz takiego samochodu w trasę tira. No i drugi element. Ze względu na te różnice z benzyną, moc silnika przy zasilaniu gazem spada mniej więcej o 20%. Także kto wie, czy nie jest tu problem konstrukcji nowego silnika. Jedno mi się podoba. Wiesz, ja uważam, że jest to rozwiązanie przejściowe. Popatrz, benzyna i butle gazowe. W pewnym momencie można się przestać zastanawiać, jakiego rodzaju gaz jest tam w środku. I jeśli opanuje się techniki kriogeniczne, składowanie, wielkie ciśnienia i tak dalej, być może tym gazem w środku będzie Wodór, prawda? O tym się mówi.
Tak, to jest fantazja i być może tak będzie, ale póki co to uważam, że jest to rozwiązanie znakomite i przyszłościowe, ponieważ jak już mówiliśmy, umożliwi w Polsce uruchomienie wielu tysięcy ciężarówek, które dzisiaj stoją, ponieważ brakuje benzyny. A co do parametrów technicznych, owszem, moc na razie jest mniejsza, ale przyspieszenie, dynamika takiego silnika jest wcale nie gorsza niż benzynowego. A poza tym jest to niezwykle tanie. I w ogóle wydaje się, że każde rozwiązanie, które pozwala zastąpić ropę naftową, jest dzisiaj na wagę złota. I niestety okazało się, że znowu miałem rację.